Już nie była sprawna, żeby móc uprawiać tę ziemię, to tę ziemię sprzedała. Jakoś tutaj ci rolnicy tutaj gdzieś kupowali, a sama się przeniosła do Lublina, do takiego domu starców. Tutaj przy wjeździe do Lublina pokazywałem i tam umarła i później pochowaliśmy ją na cmentarzu na Lipowej, w grobie, w którym była pochowana córka państwa Telerzyńskich, taka dziewczynka, która umarła, nie wiem, kilkanaście lat miała przedtem, parę lat wcześniej. I ona chciała z tą dziewczynką leżeć tam i tam jest pochowana. Jak będziemy na Lipowej, to ten grób obejrzymy. Ja ciągle chodzę do ciotki Ludy i tam się modlę nad jej grobem. Jako Polak i jako człowiek był wyjątkowy, wyjątkowy. Jako kobieta chyba była w młodości przystojna. Tutaj miała takie czarne, miała czarne włosy, a później była cała biała, taka zawsze wyprostowana, bardzo ładna, bardzo, bardzo. No, na pewno są ludzie, się nie zmieniają, ale takiego człowieka, taką kobietę jak ciotka Ludy, to nie spotkałem. No spotkałem w życiu parę. No, w pierwszym rzędzie moją mamę, która taka była jej pokroju. No a później miałem to szczęście, że spotkałem swoją Hanusię, która tak, myśmy później, jak już mieliśmy swoje dzieci z Hanusią, tośmy do ciotki tutaj przyjeżdżali. Przyjeżdżali, mamy jeszcze parę zdjęć, jeszcze z Kucharskim przyjeżdżamy, to byłem komendantem powiatu Kraśnik, Krzemieniem. To żeśmy się spotykali u ciotki Ludy tutaj jeszcze na herbacie czasamiśmy nocowali. No i do tego. No tak, no jestem taki, no jestem, bo ja wiem, nie chciałbym, żeby to brzmiało tak bardzo górnolotnie. No szczęśliwy jestem, jestem bardzo zadowolony, że jeszcze raz w życiu widzę te łany koło Wilkołaza. Nie ma szkoły, nie ma domku ciotki Ludy. Nie ma domku ciotki Ludy.
O! Wieczny spoczynek, śpijcie, Tuńku. Nie ma co, trzeba iść już.